Mam tak samo jak ty, miasto moje, a w nim najpiękniejszy mój świat, najpiękniejsze dni. Zostawiłem tam kolorowe sny. Kiedyś zatrzymam czas i na skrzydłach jak ptak będę leciał co sił. Tam, gdzie moje sny i warszawskie kolorowe dni.
No, załóżmy koło tej piętnastej, dobra?
No. Ty. Ty, menelu, ty.
Nie mogę ci powiedzieć.
Fajna praca. Ciekawa. Te przyciski to ja wszystkie znam. To bardzo ciekawe. O! A, a, a ten gest to, to bardzo fajny jest. Tak, taki serdeczny. Strasznie mi się podoba. Chciałoby się tak przejechać sobie. To chyba nie jest za bardzo trudne, co?
A co, chce pan spróbować?
No, chciałbym.
Niezły agregat, nie?
A da pan radę?
No pewnie. Tadek jestem. Ja się zawsze tak przyglądam.
Często tędy jeździsz?
Eee, czasami.
Tadek? Ale znasz te linie.
I znaczy jak jeździ? A to znam. Wszystkie znam.
No dobra. Słuchaj. Ja to wyskoczę na następnym przystanku i pójdę na obiad. A ty zrobisz pętelkę i wrócisz, dobra?
Dobra.
Prawo jazdy masz?
Mam, ale na osobowy.
Eee, to... Ten to taki sam, tylko trochę większy. Masz rozkład jazdy? Tu jesteś. Tylko szeroko bierz zakręty i drzwi zamyk i nie szalej. Aha. Ale wypuść mnie jeśli.
Szofer! Co jest? Halo, halo! Nie no!
Ale jazda!
Weź się pan przesuń, albo ja cię przesunę.
Nie mogę. Nie zdążę na spotkanie.
No to się trzymaj!